Czy chcesz wyłączyć hałas w głowie? Żeby wyłączyć hałas w głowie, najlepsza do tego jest najstarsza technika medytacyjna, która polega na tym, że skupiasz się na swoim oddechu. Ta praktyka to jest jak wyciśnięcie cytryny z każdej praktyki medytacyjnej, która jest oparta na tym, na rozbudzaniu świadomości i zakotwiczaniu się w teraźniejszości, czyli w tu i teraz. Wystarczy, że będziesz po prostu skupiał się na swoim oddechu, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Na początku może się pojawić zamiast mniej więcej chaosu, ale to tylko dlatego, że zaczniesz zwracać uwagę na coś, na co nie zwracałeś uwagi. Ale po pewnym czasie, jeżeli będziesz konsekwentny, konsekwentna w tej podróży, czyli wracał, wracała do tego swojego oddechu, świadomie jak powietrze wchodzi i wychodzi, wtedy zacznie się twój umysł wyciszać. Ale żeby to nastąpiło, trzeba być w tym konsekwentnym i wykonywać tą czynność codziennie.